Na tym kanale udostępniamy przydatne informacje programistyczne z praktycznymi przykładami kodu. Tym razem chodzi o klasy w Pythonie. Możesz dowiedzieć się o atrybutach klas, metodach, dziedziczeniu i modułach, przeglądając przykładowy kod. Włączenie napisów ułatwi zrozumienie opisów kodu. W Pythonie klasa jest centralnym pojęciem programowania obiektowego, OOP, które definiuje szablon do organizowania danych i metod, które operują na tych danych. Za pomocą klas możesz tworzyć struktury danych i kapsułkować zachowania związane z tymi danymi. Aby zdefiniować klasę w Pythonie, użyj słowa kluczowego class. Poniżej znajduje się struktura i zastosowanie podstawowej klasy. Atrybuty klasy odnoszą się do danych lub stanu przechowywanego przez obiekt. W powyższym przykładzie attribute jest atrybutem instancji. Metody to funkcje zdefiniowane w ramach klasy, które określają operacje na obiekcie. Na przykład metoda display_attribute, pokazana powyżej.
Metoda init nazywana jest konstruktorem i wykonywana jest w momencie tworzenia obiektu.
Inicjalizuje ona instancję. Tworzenie obiektu z klasy nazywane jest instancją. W powyższym przykładzie myClass jest instancjonowana, aby utworzyć obj. Za pomocą utworzonego obiektu możesz wywoływać metody zdefiniowane w klasie lub uzyskiwać dostęp do atrybutów. Klasy wspierają dziedziczenie, co umożliwia dziedziczenie atrybutów i metod z innych klas, klas nadrzędnych lub bazowych. Nowa klasa, podklasa, może rozszerzyć klasę rodzica, aby dodać funkcjonalność.
W ten sposób klasy Pythona są potężnym narzędziem do logicznego powiązania danych i procedur. Inne elementy programowania obiektowego, takie jak polimorfizm i hermetyzacja, również mogą być zaimplementowane za pomocą klas. Moduł w Pythonie to jednostka do organizowania i ponownego użycia kodu Python. Moduł to plik zawierający kod w Pythonie, a funkcje, klasy, zmienne i tym podobne w nim zawarte mogą być importowane i używane przez inny kod Python. Dzięki modułom zwiększa się możliwość ponownego wykorzystania kodu, a programy stają się bardziej uporządkowane i łatwiejsze w utrzymaniu. Aby utworzyć moduł, wystarczy zapisać plik zawierający kod w Pythonie. Na przykład, zapisanie pliku z poniższą treścią jako my_module.py sprawia, że jest on modułem. Aby użyć utworzonego modułu w innym pliku, używamy instrukcji import. Możesz także importować konkretne funkcje lub zmienne. Możesz przypisać alias podczas importowania modułu. To ułatwia dostęp do modułu podczas pisania kodu. Python oferuje szeroką gamę wbudowanych modułów standardowej biblioteki. Możesz importować i używać modułów, takich jak moduł math lub moduł os. Pakiet to zbiór wielu modułów zorganizowanych w strukturze katalogów. Używanie pakietów pozwala na lepszą organizację większej ilości kodu i wspiera aplikacje na dużą skalę. Wykorzystanie modułów i pakietów w Pythonie pozwala pisać bardziej wydajne i uporządkowane programy.
Kod źródłowy do tego filmu można pobrać z oficjalnej strony internetowej. Jeśli chcesz, odwiedź URL w opisie, aby wspomóc naukę. Dziękujemy za obejrzenie do końca. Proszę zasubskrybować kanał i czekać na kolejny film.